W serialu Od nowa na HBO kamera raz na jakiś czas zagląda do oka Nicole Kidman. Zupełnie nie wiem po co. Po pierwsze i najważniejsze, serial Od nowa podobał mi się. Po drugie, kapitalne są cliffhangery na koniec każdego odcinka. Tak naprawdę bardzo się cieszę, że ten serial obejrzałem po zakończeniu premiery ostatniego odcinka, bo gdybym miał czekać na każdy kolejny odcinek tydzień, to chyba bym zwariował. Po trzecie, podoba mi się, jak zmieniał się mój stosunek do postaci granej przez Hugh Granta. Raz irytujący mięczak, raz facet, któremu współczułem i za którego trzymałem kciuki, a innym razem gość, którego najchętniej bym rozszarpał. I po czwarte, nie porównywałbym jednak tego serialu do wybitnych wielkich kłamstewek. Ja wiem, że tu i tam ten sam autor, tu i tam producentka i aktorka Nicole Kidman, ale tak naprawdę Wielkie Kłamstewka to był serial kilkuwątkowy i każdy wątek był kapitalny. Natomiast tutaj interesowało mnie tylko i wyłącznie to, kto zabił.